Uwaga kierowcy, noga z gazu. Policjanci podlaskiej drogówki w trosce o bezpieczeństwo zmotoryzowanych, ale także i pieszych rozpoczęła kolejną już akcję Prędkość. Pomiary, z jaką prędkością poruszają się pojazdy prowadzone będą na wszystkich głównych drogach wojewódzkich, ale także tych dojazdowych do miast. Funkcjonariusze korzystać będą między innymi z laserowych mierników prędkości, a wspomagać ich będą radiowozy z wideorejestratorami. O szczegółach akcji mówi komisarz Piotr Pietrzak, naczelnik Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Łomży.
Ci policjanci akurat, których widzieliśmy do tej pory, ujawnili sześć wykroczeń, z tego było pięć przekroczenia prędkości.
No właśnie, dzisiaj zatrzymujecie za prędkość. To skąd ta akcja, co to za akcja? Jakby pan kilka słów powiedział.
Tak, dzisiaj prowadzimy akcję na terenie działania naszej jednostki, no w sumie na terenie całego województwa podlaskiego jest akcja pod kryptonimem Prędkość. Ma ona na celu wyłapywanie tych kierujących, którzy poruszają się z niedozwoloną prędkością, przekraczają tę prędkość, no a wiemy, że prędkość nadal jest główną przyczyną zdarzeń drogowych. No mamy przed sobą długi weekend, no w związku z tym staramy się zapewnić bezpieczeństwo osób, osobom podróżującym, no i stąd ta akcja. Taka akcja będzie również prowadzona w niedzielę ósmego stycznia, no ale przy, w okresie całego tego weekendu policjanci będą pracowali na wzmożonych obrotach, można tak powiedzieć, gdzie będziemy właśnie też główną, głównie skupiali się na pomiarze prędkości kierujących.
Na jakich drogach można was spotkać?
Można powiedzieć, że będziemy na wszystkich głównych trasach, na wszystkich drogach krajowych, czyli sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt trzy, tej, na której przed chwilą obecnie jesteśmy, na drodze sześćdziesiąt cztery oraz na drogach wojewódzkich, czyli sześćset siedemdziesiąt siedem, sześćset czterdzieści pięć to Nowogród, sześćset siedemdziesiąt dziewięć też na pewno zahaczymy, czyli to jest ta droga w kierunku na Gać. Oczywiście apeluję o rozsądek, rozwagę tradycyjnie, już po prostu się z tego powtarzania, to już czasami się już nie chce o tym mówić, no ale jeżeli będziemy powtarzać non stop to samo, to jednak może do niektórych uczestników ruchu to do-, dotrze. No zwłaszcza widzimy, jaką mamy pogodę. Tutaj chciałbym apelować do kierujących, żeby zwracali uwagę na osoby piesze. Pamiętajmy, że piesi są tak samo uczestnikami ruchu jak kierujący pojazdami, no a do pieszych oczywiście, żeby mieli na uwadze to, że jeżdżą pojazdy, że mogą kierujący nas nie widzieć, no i żebyśmy się, zanim przejdziemy przez to jezdnię, idąc po drodze, żebyśmy zachowywali ostrożność, rozglądali się w jedną stronę, w drugą, żeby nie wchodzić pod jadące pojazdy.
W podobnej akcji w grudniu minionego roku mundurowi ukarali mandatami dwieście siedemdziesiąt osób.